Dzień dobry, widzowie. Jak wiecie, mój głos niewyparzony, proszę nie wyzywać w komentarzu, jeśli będzie można. Ani w ogóle, a więc zaczynamy. Czekajcie, coś zrobię. No to zaczynamy. I starcik. Na starcie wam bym pokazał, jeśli chcecie pozdobywać golda, jak go łatwo, łatwo, tak łatwo. Każdy ten trik już zna, ale nieważne. Może ktoś nie znać. To właśnie ten. Stawiacie. Ja to zbuduję i będziecie już wiedzieć. Tak stawiacie na środku. Stajecie na to. Nie wiem, czemu to tak działa, glitch. I stawiacie. A to nie z tego miał być odcinek. Ja mam inne przesuwanie, dlatego tak nierówno mi wyszło. Mogę mieć lagi. Ale tym się nie martwiąc. I tak lecicie do samego końca. Możecie przejść wszystkie krainy, nie wylatując za wysoko, bo wtedy wam nie będzie wszystkich zaliczać. I mniej końców. Po prostu mniej golda. Owczul za szybko, ewidentnie. A ja jestem jeszcze królewskim członkiem, to może dolecę. Bo jeśli jesteście w ich grupie i będziecie mieli królewski członek, to więcej będziecie żyli. O, ja na przykład doszłem, choć za szybko, wyłączyłem. Pytacie się, dlaczego nie mam Priv Serva? Nie mam Robuxów. I to nie tylko dlatego, ale będę was o to błagał, co zaraz wam się na ekranie pojawi. Mi nie tak szybko. Lekkie cięcie, bo ja musiałem wszystko zamontować. Nie żadna moderacja nie będzie tego robić. Ja to będę wszystko robił, bo nie mam moderatora. Ale wszystko będę musiał sam robić. I jak zrobić najlepszą łódkę ever. Moim zdaniem. Musicie mieć anchor bloki. Zanim to postawicie, musicie wziąć ten jetpack i teraz możecie postawić za sobą. I czekajcie, to trzeba też dobrze.
Zrobić. A więc najlepiej, ale to trzeba dobrze też zrobić, jak mówiłem już. A ja tutaj mam ustawione na 1, ok. 0.3. Opa, tak, o, poszło. Po prostu chcę to zamontować dobrze, po prostu. By było, że niezniszczalne bardziej, nie? No by to się w tym trzymało. To będzie ciężkie do postawienia, bo od razu wywala. A może dam radę. Opa, opa. Nie. Czekajcie. Nie, nie idzie. Ale to tak działa, że macie taką tarczę. Choć i tak się nie opłaca, ale ja ją sobie mam, nie? Inaczej to spróbuję, inaczej. Opa. Nie no, to trzeba idealnie, nie? Bo inaczej wam to nie wyjdzie. Po prostu jetpack. To nie tak ma wyglądać. A jeśli ktoś wam kradnie jetpack, który ktoś wam dał, o tak właśnie, nie? To się nie zajmujcie. Zbudujcie własną łódkę i po prostu z nim nie. A ja tutaj miałem zapisane hoverboard z Pet Simulatora. Nie za bardzo mi wyszedł, ale i tak się starałem. <laughs> No wiem, to nie z peta. Ale starałem się. I to działa na właśnie zasadzie tamtej machiny prędkości. No to chcecie dobudować na tym, ale się nie opłaca, bo nie będziecie latać. I co może O, no tak, przecież to tak się psuje. No tak. To jest popsute dlatego, że jeśli teraz spadniecie na przykład z tego hoverboarda, to wyjdzie kłok, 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 kłok. Zaraz wam to udowodnię. O, wciul. O, takie coś na przykład. To wygląda jak lag, ale nic wam nie laguje, bo łódka nie płynęła, a ten typ normalnie płynął. Więc to nie jest lag żaden. O, dalej płynie. To jest fake, bo byłoby Free Fire Road. Nie podszywajcie się tak pod ludzi, bo ludzie potem myślą, że to prawdziwy Fire Road, a okazuje się, że przecież on ma zdeletowane konto i reportują ludzie. I tak możecie z kogoś strollować, że jesteście zbagowani. <laughs> Tak, zbagowani.
No to ja się resetuję, dodam coś wam na ekran i się widzimy za chwilę. Sorry za pomniejszenie ekranu, ale chciałem, byście to bardziej widzieli. Spokojnie potem wam zrobię większy ekran, nie? Nie wszystkie rzeczy chcę wam mówić. Nie wiem, czy odcinek z Peta właśnie nie będzie podpisanie właśnie takich rzeczy czy coś. Ale to by dużo zajęło, nie? Ale może to zrobię, nie? Ale ja chory jestem, a więc jeśli będziecie słyszeć jakieś tam dźwięki, to ultra przepraszam. Bardzo, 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 bardzo. Ja bym chętnie coś kupił ze sklepu. A to jest w ogóle nieopłacalne tego kupować. Czekajcie, ja coś sprawdzę, okej. Pomyliło mi się, opłaca za 2000 się kupić, bo jeśli 3 razy to kupicie, to będziecie mieli o trochę więcej, ale więcej robuxów wydacie. O 100 kasy więcej to się w ogóle nie opłaca. Tego jednak. Czekajcie. Bo ja to nagrywam o 22, jak widzicie. Możecie się spojrzeć i wam naprawię na OBS. A więc widzowie, na chwilę kończę, bo jak mówię wam, teraz lepiej zobaczycie o 22. Czekajcie. Może źle ustawiłem, ale będziecie teraz widzieć, że ja to nagrywam o 22, a więc już naprawiam ekran. Jest wszystko naprawione, wiecie, że to nagrywam o 22, a więc ostatni ten... Wiecie, że o tej godzinie nagrywam, więc ostatnie zdobycie koniec w tym odcinku i będę z wami się żegnał. Mam nadzieję, że super wyszedł odcinek, bo się bardzo starałem. Mam nadzieję, że przynajmniej ktoś oglądnie. No to zbieramy te końce i lecimy. O kurde, to jednak nie będzie łatwe zbieranie, bo to jest właśnie na tej zasadzie zrobiony ten hoverboard, tylko on jest mój akurat lekko popsuty. Ach. Owciul, owciul. Przeleciałem całego peta w 5 sekund. Siu, sisz, sisz.
Siu. Przepraszam. Siu. Na koniec dam wam, nie wiem nawet co, ale po prostu coś wam podam na ekranie. Otwórz tę skrzynkę. O. Ja mam ogromne lagi. A więc żegnam się. Pa. O, jeszcze nie koniec, będziecie mieli coś jeszcze na ekranie. Dawać łapkę. To musimy już niestety pomniejszyć prawie do zera. I tutaj też przepatrzeć. Jutro odcinek z peta farmienie. O nie, wy to wszystko widzieliście, przepraszam. Przez to może pójść gorzej, ale przepraszam was. Ale mam nadzieję, że i tak fajnie wyszedł. Bardzo się starałem. Tak wieczorem jeszcze. O kurde. No to cześć, no i pa.